Serwus, dzień dobry. Tym razem testuję nowości od firmy Fischer. R C cztery D-Curve G T, czyli wersja poszerzona na odcinku pod butem do siedemdziesięciu sześciu milimetrów. Jak te deski jeżdżą? Zobaczcie sami, jedziemy.
Naprzód.
Rado Active Life. Żyj aktywnie. Przy stu siedemdziesięciu pięciu centymetrach długości mamy tutaj szesnaście metrów promienia skrętu, triple radius, czyli mamy trzy promienie skrętu, inny w, w części dziobowej, troszeczkę inny na odcinku pod butem i inny, jeżeli chodzi o piętki. Chodzi o to, żeby tym nartom dodać niejako uniwersalności, jeżeli chodzi o jazdę czy to średnimi, czy długimi, czy krótkimi łukami. To był cel Fischera. Jeżeli chodzi natomiast o budowę te, tej narty, mamy tutaj coś, coś bardzo ciekawego, dlatego że jest tutaj konstrukcja mianowicie o nazwie Diago Carbon i Carbon Bridge. Mamy tutaj, z tego co pamiętam, dwie blachy tytanalowe po osiem dziesiątych milimetra i trzeba powiedzieć, że w jeździe to czuć. Ta narta trzyma zdecydowanie. Konstrukcja jest solidna. To, co można zobaczyć nawet z boku patrząc, ile tutaj tego mięsa w tych nartach jest. I trzeba przyznać, że ma nas co trzymać. Co mogę powiedzieć więcej? Bardzo interesująca, ciekawa szata graficzna. Mi osobiście bardzo ona przypada do gustu. Połączenie kolorów jak najbardziej. Nie miałem wrażenia, żeby te narty drgały czy były niespokojne. Bym powiedział, że to jest raczej narta dla dżentelmena. To znaczy raczej celowałbym ją dla panów, którzy lubią jeździć łukami ciętymi, nie boją się jeździć śmigiem i potrafią nim jeździć, ale też zależy im na tym, żeby narta trzymała, nie wyprzedzała ich, a dawała dosyć dużą pewność pod butem w różnych warunkach przez cały dzień na stoku. I myślę, że to jest coś, co Fischerowi udało się osiągnąć. Jeżeli ktoś będzie tutaj szukał jakiejś bardzo dużej dynamiki, to myślę, że nie do końca będzie to dla niego propozycja. Raczej będzie musiał szukać nart, y, bliższych Fischerom R C cztery City, czy powiedzmy zastanowić się nad modelem D-Curve, który ma płytę taką jak R C cztery City, czyli M-Plate, sztywna płyta zawodnicza, do której przykręcane jest wiązanie i która dodatkowo dodaje tym nartom sztywności. Jak to jeździ? No to zobaczcie sami.
Za każdym razem niejako na nowo odkrywałem te narty. Na początku jawiły mi się jako spokojne cruisery do przemierzania alpejskich stoków przez cały dzień bez większego szaleństwa. Trafiłem na twardsze warunki i zaczęła się zabawa. Dlatego, że te narty w momencie, kiedy dociśniemy je na twardym stoku, pokazują zupełnie inne oblicze. Trzymają krawędź jak żylety, dają nieprawdopodobną pewność na odcinku pod butem. Są niewiarygodnie dobre w śmigach. Po prostu w śmigach prowadzi mi się je bombowo. Uwielbiam je po prostu za tą cechę.
Pośród poszerzonych nart trasowych Fischer R C cztery Curv G T jest na pewno w czołówce, jeżeli chodzi o stabilność prowadzenia łuków ciętych przy większych prędkościach. Fischery dorównują w tej kwestii deskom Salomona, modelowi S-Force siedemdziesiąt sześć. Stabilność oceniam na pięć w pięciopunktowej skali. W Fischerach jest trochę mniej życia i szaleństwa niż w nartach firmy Kastle w modelu M X siedemdziesiąt pięć, które mają najwięcej dynamiki w tym segmencie, ale są mniej stabilne przy bardzo dużych prędkościach niż Fischery. Inicjacja skrętu jest łagodna, ale nie pasywna. I w tej kwestii daję tym nartom ocenę cztery na pięć. Mniej aktywne inicjują niż Rossignol Forza czy Elan Primetime. Jest to poziom podobny do Kastle M X siedemdziesiąt pięć czy Atomiców X dziewięć W B, ale odrobinę wyższy niż w Nordice Doberman Spitfire siedemdziesiąt sześć. Łatwość użytkowania tych nart przez cały dzień oceniłbym na cztery, dlatego że nie jest łatwo zacieśniać łuki i trzeba w to włożyć trochę pracy. Te narty są zdecydowanie cięższe niż Elany Primetime pięćdziesiąt pięć plus, które są bardzo łatwe w użyciu przez wzgląd na ich lekkość. Fischery za to jednak lepiej trzymają przy większych prędkościach. Elastyczność i plastyczność oceniam na cztery plus ze względu na dobry kompromis między trzymaniem a komfortem. Jest zdecydowanie lepiej niż w Atomiku X dziewięć W B, ale odrobinę sztywnej niż w Kastle M X siedemdziesiąt pięć czy Salomonie S-Force siedemdziesiąt sześć. Te narty nie mają wyraźnych słabych stron oraz są bardzo wyważone. Nie poleciłbym ich jednak osobom lekkim i niezbyt dobrej kondycji ze względu na sztywność i mocną konstrukcję. To nie są narty z papieru, a konkretne dechy dające duże możliwości. Jeżeli ten materiał Ci się spodobał, to proszę o zostawienie komentarza. Zapraszam też do subskrypcji kanału, na którym niebawem pojawią się kolejne testy, między innymi nart Kastle M X siedemdziesiąt pięć, Elanów S C X czy Fischerów R C cztery C T. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.